Witam Was wszystkich w piątym dniu mojego programu treningowego i dzisiaj jadę do trenera Rafała do Wrocławia, gdzie wykonamy trening siłowy połączony z ćwiczeniami na szybką pracę nóg, na drabince plus jakieś odstawno-dostawne. Zobaczycie wszystko. Jeszcze nie dogadywałem tego z trenerem Rafałem, on jeszcze nic nie wie, ale myślę, że się zgodzi na połączenie tego treningu. I później już po całym tym treningu, on będzie trwał około 45 minut, przejdziemy do treningu na podania i przyjęcia. Zrobimy wszystko w boksie. Ja będę to robił w boksie, ponieważ nie chcę jeszcze przeciążać tych płuc na tym zimnym powietrzu, więc to dla mnie będzie dobre. A później po treningu powiem Wam, jak Wy możecie sobie wykonać ten trening samemu, jak go rozłączyć, żeby nie robić go razem. I chciałem Wam powiedzieć, ponieważ wiem, że bardzo dużo osób lubi treningi indywidualne, które poświęcamy głównie zawsze na prowadzenie piłki, czy na kontrolę piłki, czucie jej, ale musicie wziąć pod uwagę to, że podanie piłki i przyjęcie to są dwa ważniejsze elementy niż prowadzenie. Powyżej tam 13 roku życia, bo jeszcze tam w wieku 7 lat fajnie, jeżeli dziecko cały czas prowadzi tą piłkę i ma styczność, bo czego Jaś za młodu się nie nauczy, tego Jan stary nie będzie umiał. No i po prostu chciałem Wam powiedzieć, że musicie albo sobie znaleźć jakąś ścianę do treningu, albo po prostu ogarnąć partnera, z którym będziecie mogli katować te podania i przyjęcia, bo naprawdę jest to dużo ważniejszy element w piłce nożnej, ponieważ podaniem przyspieszymy grę, a prowadzeniem zawsze ją zwalniamy, więc wiadomo, że szybkość w grze jest bardzo ważna i właśnie na tym polega też właśnie granie na najwyższym poziomie, że ci zawodnicy potrafią zagrać na jeden, dwa kontakty, szybką piłkę i właśnie to ich mega, mega wyróżnia. Wiadomo, są indywidualności, które potrafią prowadzić piłkę i dryblować, ale również robią to z głową, dlatego mówię Wam jeszcze raz, znajdźcie sobie ścianę lub ogarnijcie partnera, żeby te podania i przyjęcia móc fajnie trenować. Także ja już nie przedłużam i widzimy się już na treningu we Wrocławiu.
I don't wanna think this way, but you're making me. I don't wanna feel insane, but you're making me over and over. Why do I still need you? You don't even want me. Stop taking my breath away. Why can't I just leave you?
Find someone who'll treat me better and better each day. Don't you know what you've done to me? Don't you feel when you're touching me? Am I made of glass? You look right through me, shouting, but you're hearing nothing. With every touch, I start to shatter. Tell me, don't you know? Tell me, don't you know? It doesn't have to be this way, but you're making it. Oh, come on, baby, it's okay. We can turn the page over and over. Don't you know what you've done to me?
Jako że moja technika martwego jeszcze nie jest idealna, jak widzicie tutaj jest sporo do poprawy. Niestety nie trafiłem na trenera Rafała, bo akurat jak ja przyjechałem, to trener Rafał musiał uciekać na trening, bo się trochę spóźniłem. No i ja zrobiłem sobie dwie serie na tym samym ciężarze, żeby poprawić troszeczkę technikę i trzecią serię w ogóle całkiem zmniejszyłem ciężar, tak żeby właśnie pracować nad tą techniką. I właśnie tutaj robię te 5 na 75% i teraz będę przechodził do tej takiej serii, żeby pracować nad techniką. Nie wiem, tu mi się wydaje, że już technika jest dużo lepsza. No i będę starał się nad tym pracować, ponieważ jest to dla mnie teraz priorytet. No i postaramy się wyciągnąć z tego martwego bardzo dużo korzyści. Nie łączyłem jednak treningu siłowego z tymi ćwiczeniami na szybką pracę nóg, tylko po prostu od razu później przeszliśmy do podań i przyjęć. I teraz właśnie zobaczycie ćwiczenia, które wykonywaliśmy.
I just like the sound.
I want the world, yeah, I want the world. Yeah, I want it all, said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it, don't care what you heard. Don't care what you heard. I'm taking it all cause I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want the world. It's too easy feeling too comfortable. I don't think I can be satisfied. 2015 thought I had it all. Watch it all slow down just overnight. Never forget about the younger life. Wrong decisions led to sacrifice. A blessing in disguise got me working overtime. Now I'm on top like LeBron. I'm ripping the beats. I'm becoming a beast and they smelling defeat when they come for me. Everyone looking around and they wondering how did these blessings all come to me. Started recording in bedrooms and now I've been turning my name to a company. They copying all of my moves, they think I'ma lose. I think it's a compliment. I'm never gonna settle, I always want more, I'm counting accomplishments. They making up lies, they jealous inside, but work is what got me in. There's no time to waste, I'm busy like 24 hours a day, responding to every fan. I'm talking to people from all over every continent. I'm feeling the weight of the world and the pressure been building. I'm ready to feel in my destiny. Everything's set for me, no one was meant to be. Pray for my enemies, cause I've been growing. I never been slowing, I live in the moment. I've been in control and I'm ready for more, and I'm taking it all and I'm never gonna fall, cause I know I want the world, yeah, I want the world. Yeah, I want it all, said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it, don't care what you heard. Don't care what you heard. I'm taking it all cause I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want The world. I want a million cash so I can give back to people who pay me their time. They tell me that time equals money, so I keep on saving and I'll never run out of mine. I'm doing what I gotta do when I fell in love with a chase now. Every day I wake up with a couple thousand plays, but I won't get carried away till I'm performing in every state. I'm moving up the ladder, no shortcuts. Everybody want a PJ or a tour bus, but I'm too busy working on my next drop, trying to be an icon like I'm on a desktop. I feel like a king, but I work like a sweatshop. Ain't nobody doing what I'm doing 'cause I'm next up. Driven by all the anxiety, everyone trying me. I got no time to just rest up. And I've been moving up finally. Everyone been trying to find me. They looking for secrets nobody sees. The work that I'm doing so quietly. Focused on being consistent, pleasing my parents, my mission. Know that I never be missing. I don't need any permission. Everybody knows that I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want it all. Said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it. Don't care what you heard. Don't care what you heard. I'm taking it all 'cause I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want the world.
Dobra chłopaki, ja już dojechałem do domu, naprawdę bardzo fajny trening nam wyszedł, ale padam z nóg po tej podróży i po tym treningu, bo wiadomo, trening siłowy zawsze wchodzi w nogi i mocno teraz to odczuwam, także ja już lecę zaraz do łóżka, kładę się spać i postaram się, żeby na piątek wieczorem pojawił się ten odcinek z tego treningu i następne odcinki pojawią się dopiero za 2 dni, czyli pierwszy, szósty dzień pojawi się dopiero w poniedziałek, chyba że jeszcze coś pomyślę, może zrobię dla Was dzień regeneracji, ponieważ ja teraz sobie 2 dni odpocznę lub zrobię takie lżejsze treningi, tak żeby zejść troszeczkę z obciążeń i nie przeciążać tego organizmu tak od razu na maksa, tylko spokojnie, stopniowo wchodzić na obciążenia. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnych odcinkach.
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows.